Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy wtorek, czternastego grudnia. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Wtorek, czternastego grudnia dla wszystkich znaków zodiaku. Wtorek, czternastego grudnia. Jaki będzie ten dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Wtorek, czternastego grudnia. Oczywiście najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. No tutaj karta pokazuje jakieś straty. Tak więc uważajcie w dniu dzisiejszym na różnego rodzaju zguby. Uważajcie na to, żeby nikt Was nie okradł. Też uważajcie na to, co dziś podpisujecie. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, no tutaj karta pokazuje jakieś takie pierwsze inwestycje. A jeżeli macie swoje dzieci, to w dniu dzisiejszym możecie więcej czasu poświęcić właśnie tym swoim dzieciom, a możecie coś właśnie kupić swoim dzieciu, dzieciom. Będą jakieś takie wydatki powiązane z dziećmi i z rodziną. Widzę, że coś mi się tutaj robi z kamerą, nie wiem czemu. Obraz jakoś lata, no już niby przestało. Jeżeli chodzi o bliźnięta, no tutaj też karta stricte monetowa. Tak więc jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, to tutaj w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z osobą pracującą w sektorze finansowo-bankowym. Jest to dobry dzień na załatwianie tego typu spraw. Jest to dobry dzień na to, żeby na przykład poprosić swoją przełożoną o podwyżkę. Dziś też śmiało możecie zakładać różnego rodzaju firmy, wchodzić w różnego rodzaju współpracę. Jeżeli jesteście kobietami, to w dniu dzisiejszym możecie śmiało kupić coś droższego. Jeżeli chodzi o osoby stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać dobrze sytuowaną kobietę. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku raka, no tutaj karta pokazuje jakieś iluzje, jakieś takie kwestie, które nie do końca są prawdą. Możecie coś błędnie odebrać, możecie coś błędnie zinterpretować, coś może Wam się tylko wydawać. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku lwa, no tutaj karta pokazuje, że coś może się przeciągnąć, na coś przyjdzie Wam dłużej poczekać. Tutaj karta też może mówić o tym, żebyście na daną sprawę spojrzeli zupełnie z innej strony. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, to uważajcie na różnego rodzaju problemy, jeżeli chodzi o nogi. Osoby spod znaku Panny, no tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym ważną rolę może odegrać jakiś mężczyzna z przeszłości. To może być wasz ex, jakiś kolega, przyjaciel. Jeżeli jesteście mężczyznami, to w dniu dzisiejszym śmiało możecie zadbać o swój wygląd fizyczny. Możecie zapisać się do fryzjera, do barbera, czy też na siłownię, bądź też rozpocząć dietę. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać bardzo atrakcyjnego mężczyznę. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku wagi, to tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć kontakt z osobą bardzo wycofaną, z osobą trzymającą się na uboczu, z kimś dużo starszym od Was. Karta też mówi o tym, że może warto się właśnie wycofać, spojrzeć na daną sprawę zupełnie z innej perspektywy, spojrzeć na to tak z daleka, może warto coś przemyśleć. Jest to dobry dzień na różnego rodzaju medytacje, na takie zagłębienie się we własne myśli. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku Skorpiona, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć jakąś propozycję, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy. Możecie mieć jakąś okazję na to właśnie, żeby zarobić. Karta też może wskazywać um, tego typu sytuacje, gdzie na przykład znajdujecie jakieś pieniądze na ulicy. Strzelce. No tutaj karta pokazuje, że dziś będziecie musieli się troszeczkę porozpychać łokciami, będziecie musieli pokonać konkurencję, być może będziecie się wykazywać właśnie w jakichś grach zespołowych. W każdym razie dziś może być dość taki ciężki dzień. A jeżeli chodzi o koziorożce, no tutaj karta pokazuje, że ogólnie dzisiejszy dzień Wam sprzyja. Śmiało możecie wchodzić w różnego rodzaju nowe projekty, możecie wchodzić w jakieś nowe związki, zaczynać zupełnie coś od nowa. Tak więc dla osób spod znaku koziorożca bardzo dobry dzień. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku wodnika, to Wy dziś macie szansę otrzymać jakieś pieniądze. Ktoś może wyjść do Was z pomocną dłonią. Jest to dobry dzień na to, żeby na przykład starać się o różnego rodzaju dofinansowania bądź też dotacje. Karta też może mówić o tym, że w dniu dzisiejszym wskazana jest taka równowaga, jeżeli chodzi o dawanie i branie. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, to tutaj karta pokazuje ogólnie jakieś blokady. Tak więc w dniu dzisiejszym starajcie się niczego poważnego nie rozpoczynać. Radziłabym właśnie ten dzień spędzić tak bardzo spokojnie, bez angażowania się w cokolwiek poważniejszego. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego wtorku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!